Cześć wszystkim, Chris z tej strony. Witam na mojej mapie, <clears throat> na gospodarstwie na mapie Zielonka. Jak widzicie, mamy posianą rzodkiew oleistą na wszystkich polach. No, ona się już nadaje do zaorania, że tak powiem, jako klasyczny poplon. Co możemy we wrześniu posiać? Możemy posiać albo pszenicę, albo jęczmień. Jako że pszenica będzie, no w sumie jeszcze możemy rzepak posiać, tylko rzepak będziemy zbierać w lipcu, a jęczmień jak posiejemy, to będziemy zbierać w czerwcu. Pszenicę byśmy zbierali w sierpniu, znaczy w lipcu, czyli najwcześniej będziemy zbierać jęczmień. A co możemy w czerwcu posiać? No, w czerwcu możemy jeszcze komplet warzyw posiać, jeżeli zdążymy się z zbiorem. A jeżeli nie zdążymy, to możemy w lipcu jakąś marcheweczkę posiać, której mieliśmy teraz dużo. Więc myślę, że nie ma się co czaskać, tylko będziemy brali za siew jęczmienia. A natomiast jak tu zbierzemy, mamy rzodkiew, trawę, pszenicę, jęczmień i ten mamy właśnie, puśćmy go, niech nam sieje, bo nie wiem, czy nie trzeba będzie wypożyczyć jeszcze jakiegoś siewnika do naszego ciągniczka. Zaraz zobaczymy, bo jednak tych pól jest dużo i może warto będzie przelecieć oddzielnie kultywatorem, a oddzielnie potem siewnikiem.
Zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda. Nasz siewniczek ma szerokość 3 metry. No to tak trochę mało. Brony talerzowe, które mamy mają 4,5. I teraz możemy... A w ogóle nie popatrzyłem sobie, ile nasz Deutz ma, a 183 konie. Czyli w sumie takim samym siewnikiem by jeszcze dał radę jechać. Zobaczmy właśnie, może jakiś siewnik by się dało wypożyczyć. 240, ten ma 180, ale to jest 12-metrowy, ale to jest sam siewnik. Ten jest bez wcześniejszego spulchniania gleby. Pronto. Ale jest bez nawozu i też ma 3 metry. Ma za dużo. Ten ma 3 metry 140. To jest w posiadaniu. I co byśmy tu mogli wziąć? No możemy ewentualnie 210, 300, 220, 165.
Ten ma 12 metrów. Potem trzeba będzie prysnąć. Ten ma 200. Kurczę, prawie nie ma normalnych siewników. Tylko są wszystkie bez... Że nie trzeba gleby przygotowywać. Ale potrzebują większe moce. Tak trochę średnio to wygląda na tym etapie. No tu jest 270 koni. No ten ma o 5,2 metra. No to się mój psiak nowy odzywa. Że niestety trzeba się przyzwyczaić do tego. Gdzieś w las. Trudno. Niech w las, to niech wyjdzie. O. Ale tak naprawdę to nie wiem, jak to jest, ale ten jest taka potężna maszyna, a ten taki prosty siewniczek, no kurczę, no pewnie zasieje tak samo, tak? Nie wiem. Dobra. Weźmy tą bronę, podepnijmy do X-Farma obciążnik i chyba faktycznie tego małego John Deere'a sobie pożyczymy. No bo tak to byśmy trochę za długo tu zbierali to wszystko. Zbierali. Siali. Bo mamy 3 metry. No to słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie.
A ten ma 4,5, więc... Ja wiem, że będą dwa przejazdy, no ale będziemy robić trzy pola, przynajmniej dwa pola jednocześnie, tak? No coś tu się poszalało. Zobaczmy, jak jeszcze raz, jaką prędkością brona leci. 18 na godzinę, 4,5 metra. A weźmy ten prosty siewniczek John Deere'a, który nie potrzebuje niczego, bo trochę mocy brakuje w ciągniku. No to możemy Amazona wziąć, ale ma 3 metry, no ten ma 4 metry i bez nawozu. A tu jest John Deere z nawozem, ma 5,2 metra. Jego to nawet, słuchajcie, chyba nie wiem, czy jest sens wypożyczać. Tak naprawdę, no bo 6000, ciekawe jaka będzie cena wypożyczenia na godzinę działania. Nie, no to tak śmieszne pieniądze, że to można go kupić na razie i tyle. <clears throat> No, tak, mam właśnie psiaka od niedawna, dokładnie od wczoraj. Taki mały 3-miesięczny szczeniak. Odzywa się. No i wcale nie zamierzam go jakoś trzymać z daleka. Niech, trudno, bierze udział w nagraniach, to bierze i tyle.
Nie będę jakoś specjalnie się chował przed nim, czy innego pomieszczenia robił, czy gdzieś wyrzucał go, no bez przesady po prostu. Jak tam raz na jakiś czas będzie słychać, że coś szczeknął albo coś, to myślę, że nikomu nie będzie to przeszkadzało. No tu jakieś tornado przeszło, będę musiał to posprzątać. Jest, tu mamy ziarna, a mamy tu jakiś nawóz. Czy musimy nawóz kupić? Nie, jest tu nawóz. Wiem, że ma minus, bo jest nieskładany, duży. A co tu możemy zmienić? Aha, bo on jest chyba taki, że... Aha, tu mamy podnośnika naszego. A ja nie wiem, czy on nie jest taki, że można dwa spiąć razem i wtedy jedzie jeden za drugim i jakoś tak to było. Gdzieś to kiedyś brałem, tylko nie wiem, czy to był ten akurat John Deere, czy inny, ale wiem, że tak z siewnikiem John Deere'a było. Co z jednej strony była dość ciekawa opcja, no bo dało się transportować jeden za drugim. No, zobaczcie, ile on tu przejechał, a w ogóle z jaką prędkością będzie mógł ten siewnik jechać. 5,2 metra i 18, no to tak samo, no to kurczę, prawie dwa razy szybciej niż tamten. Także wcześniej trzeba talerzówą przelecieć. No ale no nie zdziwiłbym się, jakby te dwa ciągniki się uporały w tym samym czasie co tamten, albo wcześniej. No, fakt, są dwa. Dwóch pracowników trzeba zapłacić. No coś kosztem czegoś.
Dawka 550-570 kg. A tu jaka idzie? 440. Ten sobie ładnie talerzem leci. No myślę, że z takim wyprzedzeniem no to ma szansę, żeby tamtego nie spowalniał. A zobaczmy, jak tam to nasza produkcja. No, zupki sobie, tak sobie. O, chyba musimy, ale to będziemy musieli za chwilę podjechać do kur, bo nie mamy na razie czym. Także siejemy jęczmień. Będziemy go potem zbierać. I tak myślę, że te pierwsze żniwa będą pierwsze żniwa na dwa kombajny, a potem jednak giganta się pozbędziemy. Czy następcą giganta będzie Dominator? Być może, ale głowy nie dam za to, bo jeszcze może mi coś odwalić. Natomiast, no tak jak widzicie tutaj leci, no Ursus sobie widzę daje spoko radę. No z drugiej strony wymagana moc 60 koni, on ma 160, to co to taki siewnik dla niego? No, ten ma 240 czy tam ileś coś. Już tutaj jednak Deutz-Fahr jest, mówię, już zaczynamy iść w nowoczesne maszyny i No to jest chyba seria 6 Deutz-Fahra. Jak on w środku wygląda, no to już widać nowoczesny z komputerem, ze wszystkim to. No, czyli tu już wchodzimy. Myślę, że dość było męczenia się na jakichś nie wiadomo jakich maszynach. Można było się pobawić, ale teraz już trzeba będzie kupować normalne maszyny, jeżeli tylko będą. Aczkolwiek czasem warto taką starszą, tańszą też kupić i nie musi być najnowocześniejsza. No. Ja wiem, że niektórzy palą się do nowoczesnych rzeczy. Myślę, że trzeba będzie jeszcze pomyśleć o ziemniakach. Tylko kiedy one są siane, sadzone, przepraszam, bo się ziemniaki na wiosnę mamy. Bo tego jeszcze nie robiliśmy. Tak jak mówię, tam mam chrapkę na to duże pole. I teraz się zastanawiam, ale czy ono jeszcze jest? Czy już zostało zebrane? Chyba już zostało zebrane. No właśnie na to. O tą 55 taką mam chrapkę na nie. No bo tu dość sporo miejsca zajmie. Mamy 6,5 hektara i tam możemy sobie zboża siać. Dobra, nie będę Was zanudzał tym, to co jest. Spotkamy się przy pewnie początku zbiorów. No bo teraz siejemy. Także do usłyszenia. Łapka w górę, jak się komuś podobało.